Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, a to jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, wczoraj, hmm, znaczy może nie wczoraj, w ostatnim odcineczku e, po raz kolejny atakowaliśmy papieża. Niestety ten atak skończył się z, no, smutkiem strasznym, nic nie zdobyliśmy, naprawdę nic, ani świętego Grala, ani kości. Strasznie było mi niestety smutno, no ale co się poradzi, co się poradzi. W dzisiejszym odcinku, w tym wypadku, w takim razie postanowiłem, iż, iż my z, z trybu, zrobimy sobie z Bułgarii naszego trybutariusza, tak? To było to, tak, to było to. Zrobiłem sobie naszego trybutariusza z Bułgarii i ustawiłem już wcześniej, przed nagrywaniem, żeby tutaj Tribal Taxation było na trzydzieści procent, bo wcześniej było na none i w ogóle mi nie płacili, a dzięki temu, iż mm, właśnie teraz mam ten duży tax, to będą mi teraz płacić pieniążki, nieważne czy będą szczęśliwi czy nie, <clears throat> no będą mi płacić. A po tym, jak uda nam się oczywiście za, z, nie zwasalizować może, ale zrobić z, nasz, z Bułgarii naszego trybutariusza, e, spróbuję zaatakować Trację, tylko mm, bo bardzo bym osobiście chciał zdobyć tutaj <clears throat> Konstantynopol i Trację, ale na początek zdobędę Trację, żeby tutaj zrobić taką ścieżkę przez Bułgarię. Mm, tak, taką ścieżkę zrobimy przez Bułgarię, a później do Konstantynopola spróbujemy podejść jakoś i myślę, że to będzie dobry plan. Ewentualnie jak jeszcze będziemy mieli jakiś czas, to może ewentualnie spróbujemy tutaj te tereny od Swidiopii tutaj trochę popodbijać, chociaż wątpię, żebyśmy dzisiaj zdążyli, ponieważ no, dwadzieścia minut na to wszystko to trochę mało, ale zobaczymy, więc wypowiadamy wojnę tutaj, szukamy <clears throat> Escort Tribute i wypowiadamy wojenkę. I ruszamy teraz. <clears throat> Wybaczcie za to, że mogę czasem odchrząkiwać, a rozumiecie, ostatnie czasy są takie, że no, jest zimno, no i niestety, no, dopadło mnie chyba coś do gardła. Mm, tutaj weźmiemy takie coś. Tak, weźmiemy, ujawnimy ich romans. <clears throat> A w tym czasie będziemy sobie oblegać tutaj jakąś prowincję. Dokładnie, będziemy tutaj sobie coś oblegać. I teraz będziemy musieli poczekać, aż to wszystko skończy się właśnie oblegać. O, w ogóle Podlasie. Tutaj jest, możemy sobie podbić, ale chyba na razie nie mamy takiej potrzeby. Tak, nie wydaje mi się, żebyśmy mieli potrzebę <clears throat> podbijania tego wszystkiego tutaj. Tych takich mniejszych państewek. Teraz spróbujemy może już tutaj przyraszować to. Tutaj chyba powinno szybko to paść, więc nie wiem, czy będę chciał to tak przeraszowywać. <clears throat> Dokładnie, ale to jest sześćset chyba. Myślę, że żebym mógł sobie tak przeraszować. O, tutaj jest dwieście. O, i pięknie, dwadzieścia trzy procent już mamy. Teraz sobie pójdziemy do Sandomierza. O, Sandomierz, powiem wam, bardzo chętnie bym sobie tutaj zdobył.
Kurczę, ile tych sekretów oni tu mają? Czemu to się tak pokazuje, to nie wiem. Ale dobrze. W sumie nie, dobra, weźmiemy sobie zysk. No ja nie będę normalnie, niech oni mi spłacą za takie rzeczy. Ja nie wiem, tyle tych romansów się porobiło, ja nie rozumiem. <clears throat> Znaczy ja wiem, znaczy... Nie wiem, czy ja wam pokazywałem w ostatnim odcineczku, ja zaprosiłem trochę ludzi na dwór, ale nie wydaje mi się, żeby to było aż tylu ludzi, żeby oni wszyscy robili ze sobą romanse jakieś. A tutaj bułgarską armię ładnie widzę, idzie mi pokonywanie jej, ponieważ no tutaj jest jednak dużo ciężkiej piechoty. Właśnie pięć tysięcy jednostek ciężkiej piechoty to jednak jest coś. Co my teraz tutaj będziemy? Tutaj podbijamy, widzę, te mniejsze zameczki sobie teraz. I zaraz widzę, będziemy nawet musieli tutaj... Mm, zaraz będziemy musieli tutaj popodbijać, znaczy zniszczyć te, te mniejsze armijki, które tu są. Tutaj jest tysiąc pięćset tej piechoty, którą wcześniej wzięliśmy, więc nie ma problemu. No i dobrze, teraz czekamy, aż to wszystko skończy się oblegać. Mhm. Okej, widzę, że tutaj jakieś sojusze się wzięły, zrobiły między naszymi tutaj wasalami. O, jakiś buncik. A to niedaleko, to w sumie możemy się cofnąć akurat do tej rewolty. Nie powinno być dla nas większym problemem, bo to pewnie jest dużo tak lekkiej piechoty. Ale już ciężkiej też nie jest aż tak mało, szczerze. <clears throat> Też nie jest mało. Tutaj weźmiemy wygraną bitwę i przejdziemy sobie tak, żeby już dobić tą mniejszą armikę, która nam tu przeszkadza. Dokładnie, podbijamy sobie dalej Sandomierz. No, Sandomierz tam może być ciężko. Towarzysze, oj, może być ciężko. Na razie nie będę chyba tego szturmował, bo nie ma chyba sensu nawet. Synowie weźmie, po co tym synom jest ziemia? Chociaż nie, ja może coś tam nawet dla nich wezmę. To nie jest chyba nasz chyba właśnie. Czy nasz następca ma żonę? Bardzo dobrze. On by chciał zostać marszałkiem. Cieszę się, że mój syn ma takie ambicje. Ja to też tutaj mogę to przeraszować, jak tu jest trzysta. Pójdziemy na tą armię bułgarską. Dobrze, dobrze, dobrze. <clears throat> No tutaj bez większych widzę problemów idzie. Idźmy na Kraków może przy okazji, bo tutaj coś jest, jest utworzone. E, tu jest utworzona Małopolska jako wasal. Okej. Niech będzie utworzona. Ja bardzo chętnie bym to ogólnie po, po, poodbijał na przykład tą Polskę i w ogóle, tylko ja nie wiem, czy... Czy no ogólnie to by nam trochę zajęło, więc rozumiecie chyba. Ale jeżeli wykażecie taką chęć w komentarzach, to ja bardzo chętnie mogę tam poodbijać Polskę, jak będziecie chcieli. <clears throat> Dla mnie to żaden problem.
No widzę, że to chyba wygrywamy, prawda? Prawda. I to taką dużą armią nawet. Mhm, tak, jak myślę, że jak to te, ta cała prowincja padnie, to już chyba powinniśmy to wszystko wygrać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mhm, dobrze, tutaj nie będziemy używać tych informacji. Na razie nie. W ogóle tutaj domenę mają swoją strasznie malutką. Czy to przez to, że była sukcesja tutaj? Nie, bo ja tutaj poddawałem właśnie. Ale ja chyba będę musiał tu trochę kilka miast pobudować. Więc, więc to trochę to zajmie. O właśnie, tutaj widzę przy okazji, że armia bułgarska też się bierze za tą prowincję. <clears throat> Właśnie. Cofniemy się, cofniemy. A już mamy w ogóle sto procent, to już dokończymy tą bitewkę, jak już jest. Jak już jest, to zaczniemy tą bitewkę. Właśnie, mamy już jednego człowieka w więzieniu. I tutaj przyjmij żądania, wysyłamy. I teraz odnosimy zwycięstwo. I pięknie. Krucjata na Francję. O, powiem wam, że to jest bardzo ciekawe. Krucjata na Francję. Chwila, chwila. To jest ciekawe, bo przecież na Francję to... Przecież Francja się chyba przyłączała do papieża, dobrze pamiętam? No to jeszcze te żądania mamy na Rzym. Powiem wam, że ciekawe rzeczy, ciekawe. To jest, ale to chyba z Abisynii, tak? Najwyraźniej tak. Aha, widzę, że tutaj w ogóle Bułgaria, nie wiem czy... A, tu jest właśnie Nowogród napisany, tak. Okej, wszystko widać. I tak, teraz naszym kolejnym celem będzie... <clears throat> Właśnie, tylko my nie mamy casus belli na to, więc możemy mieć lekki problem. Dlatego weźmiemy naszego tutaj dyplomatę, weźmiemy, żeby sfabrykował natrację tutaj. <clears throat> Żeby sfabrykował nam natrację tutaj roszczenia. I będziemy musieli teraz poczekać sobie chyba na te roszczenia. <clears throat> Teraz tylko pytanie, czy to... Jak długo to będzie trwało, więc skoro to będzie może tyle trwać, bo to zakładam, że to będzie trwało, że na jeden rok to szesnaście procent będzie, to my pójdziemy sobie zaatakować Sfidiopię. Yy, tutaj ona chciała, żeby mieć jakiegoś męża, więc może... No właśnie tak. <clears throat> Niech będzie takie coś. On ma jedenaście lat, ona ma siedemnaście, no to tam. Niech będzie. I właśnie, ile oni mi teraz płacą? Ja mam to napisane gdzieś tutaj na przykład. Mhm. <clears throat> Mhm, tak, to, to widzę, że na pewno padnie, kiedy nasz król umrze. A, w ogóle to jest takie ceremonialny... Mm, a to ciekawie wygląda, akurat powiem wam.
No ale nic, dobra. Weźmiemy na razie sobie, przeatakujemy tutaj z Filiopię, więc wypowiadamy wojnę. E, czy chcemy zrobić z nich w sumie trybutariuszy? W sumie moglibyśmy, ale czy aż tak chcemy? Na razie byśmy chcieli o Gniezno zawalczyć. E, Gniezno właśnie. I tutaj wysyłamy żądania i atakujemy znów. Kolejne wojny, kolejne wojenki, więc idziemy może od razu na Gniezno sobie pójdziemy. Mm, tutaj doradcę marszałka jakiegoś weźmiemy, żeby trenował nam armię w stolicy. Dokładnie. Ile tutaj jest armijki? Tu jest. No troszkę tego tu jest. <clears throat> Ale plądrowanie widzę ładnie tu idzie. Hmm. No bardzo fajnie to wygląda tutaj. W ogóle tutaj jakaś krucjata jeszcze, co? Że oni walczą z papieżem? Troszkę nie rozumiem, ale w sumie... Okej. No a tutaj pójdziemy na Posen. Czy to jest... Nie, to nie jest Płock, to jest coś innego. <clears throat> Co to jest Posen? Nieważne. Musimy... O, coś teraz atakuje. A, większa ich armia siedmiotysięczna, ale my mamy przecież... My mamy przecież e, ciężką piechotę, więc powinniśmy ich zniszczyć. O właśnie. Chociaż i tak trochę potraciliśmy. <clears throat> No właśnie, właśnie. Czy możemy teraz tutaj to zeszturmować tę prowincję? W ogóle czternastotysięczna armia. Powiem wam, że to trochę tego jest tutaj. No i właśnie, czy my to wygramy? Oni mają niby minusy od rzeki, no ale mamy malutką armię w porównaniu do nich. Prawda? Prawda, więc może mm, ucieknijmy tymi, tymi armiami, jak się szybko da. Dokładnie, weźmy sobie naszą e, główną armię stąd. Dokładnie. Weźmiemy, ustawimy sobie tutaj, żeby tak nie spłacać tej armii tutaj, która jest regularną armią. <clears throat> Dokładnie. Tutaj czterdzieści złota, no troszkę nas boli to, ale myślę, że bardzo byśmy chcieli. Aha, i widzę, że tutaj teraz ustawili jakiegoś innego króla na... Znaczy no, ustawili sobie jakiegoś innego króla na tronie francuskim. Rozumiem. Więc niech tak będzie. No szybko pędźcie moje armijki. <clears throat> No i powiem wam, że ta chrypa to jest męcząca, niestety. Ale co się poradzi, co się poradzi.
Nic się na razie nie poradzi. Dobra, weźmiemy tę armię tutaj, złączymy sobie ładnie. Do siedemdziesiąt jeden procent na, na tutaj Gniezno. No i teraz jak już mamy w sumie tą główną armię, to ją wyślemy sobie tutaj. Niech ona niszczy. O i pięknie tutaj. Pięknie są niszczeni. Czy możemy ustawić jakichś komanderów? Chyba możemy. Tak. A nie, to już nawet są ustawieni. To nie ma problemu akurat większego. osiemdziesiąt osiem procent. No zaraz już powinniśmy ich złamać. Powinniśmy ich zaraz złamać. cztery dni dwa jeden. Raszujemy sobie tutaj. Tutaj też. A już mamy sto procent, więc nie będziemy tutaj naszych armii męczyć. Wyślemy tutaj żądania. O właśnie. I Gniezno należy aktualnie już do nas, więc możemy odwołać nasze armię. E, tutaj możemy sobie <clears throat> może nie wznowić aż tak, ale po prostu poczekać. To mamy sobie podeślemy tutaj. No patrz, tutaj wysyłają nam złoto nasi ludzie. Niech, niech wysyłają, to nawet lepiej. Nadamy tutaj pełne prawa. Tutaj regenta przydałoby się wyznaczyć, to może z Laponii? Nie no, może z Litwy tutaj weźmiemy. Koniuszego to tak z Laponii jakiegoś weźmiemy. Właśnie, czy możemy ci wysłać pieniądze? Nie, nie możemy ci wysłać pieniędzy, bo nie mamy tutaj... Bo sami nie mamy pieniędzy, no to jest akurat logiczne. Złączymy sobie tutaj tą armijkę. Właśnie, ktoś nam tu umarł tutaj na patriarch, jako patriarcha nam umarł nasz. Wyślemy może tutaj sobie, żeby było... Bo tu widzę, że tu te tereny już prawie są skonwertowane na prawosławie. Jak w ogóle, jak spoglądam się na tą mapkę tutaj, to w ogóle jesteśmy chyba jednymi prawosławnymi, jednymi z prawosławnych tylko, bo tak tutaj nic nie ma raczej. Tutaj bardziej judaizm dominuje, tutaj ogólnie islam. A tutaj te takie indyjskie i w ogóle mm, religie. No i tutaj oczywiście w Europie katolicyzm, chociaż coś tutaj też. <clears throat> I tutaj jakieś herezje chrześcijańskie, chociaż nie, to nie jest chrześcijańskie, tylko takie herezje mm, właśnie, właśnie takie herezje prawosławne. Dokładnie tak. No właśnie, takie herezje, to my nie bawimy się w takie herezje. W ogóle jakąś taką biedną koronę żelazną tu mają, ale my nie bawimy się w takie coś. <clears throat> My bardzo chcemy przywrócić tutaj prawosławie, takie prawdziwe prawosławie, ale na razie. Czekamy, aż nasze pieniążki się tutaj naprawią. Jak tam z naszymi wasalami, jak to wygląda? Tu jest, to jest nasze, prawda? To jest nasze, dokładnie, więc myślę, że możemy oddać to Gdańsku. Nadamy ci tutaj tytuł i damy ci tutaj Gniezno. Hrabstwo Gniezno właśnie. I będziesz miał Gniezno teraz w swoich tutaj włościach. Utrata tytułu Finlandia. Mm.
To okej, to niech można nawet potracić te tytuły. Ja się może tutaj lepiej ukryję w sumie. Jak jestem szpiegowany. A moja kochanka tutaj jest w ciąży. Okej. <clears throat> A najgorsze jest to, że jestem chorowity, chociaż nasz król jest, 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 jest już, znaczy następca nasz już jest w miarę dorosły, więc mógłby przyjąć tron. Mamy za dużo wasali, a to dlatego, że tutaj umarł. Komu ja bym chciał to dać? Tobie chciałbym to dać chyba. Też nie, myślę, że tak zostaniemy jak zawsze. Już tu jest żona nasza, znaczy nasza, nie nasza żona, tylko nasza córka. Mhm. Jakbym dał tobie na przykład. Też byś to wziął. No to teraz ty będziesz tutaj, widzę, wicekrólem. Ile ty masz lat? Masz osiemnaście lat. Jesteś wicekrólem, no to ładnie. No to ładnie. I sobie tam żyj. Ile chcesz. W ogóle co byśmy mogli to wybudować? Tutaj jest bardzo ładnie wybudowane. Wszystko na full. Może gdzieś tutaj jakieś takie prowincje, które tu są. Tylko ja bym chciał taką prowincję, gdzie jest więcej takich miejsc do budowania, a tutaj jest mało takich prowincji. Gdzie są takie prowincje? Tu jest taka prowincja, ale to jest, to nie jest stolica w sumie. To jest tutaj na przykład. Tu jest na przykład dużo miejsca. W Płocku jest dużo miejsca. A w Gdańsku? Nie, w Gdańsku jest mało. Nie wiem, nie wiem. Właśnie, może, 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 o jest. Może możemy sobie coś wysłać po prostu e, temu cesarzowi chińskiemu. Lubi bogactwo, ale nie lubi Żydów. Jakbyśmy wygnali Żydów, to by się cieszył, ale ja nie wygnam Żydów. Dlaczego miałbym ich wygnać przecież? To nie ma sensu. Myślę, że tu strasznie duży, dużo jest tych członków rodziny. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. To chyba dobrze. To chyba dobrze. No, odtrzymamy sobie grę. I właśnie, co my byśmy chcieli? O właśnie, tutaj taki ładny napis Nowogród się tworzy dzięki temu, iż... Dzięki temu, iż mamy tutaj naszego trybutariusza. Mhm. I właśnie. My jesteśmy jego suwerenem, dobrze myślę. W ogóle nie wiem, czy to jest suweren. To nie wiem, to chyba są pieniądze, ale nie jestem pewien, czy to na pewno to oznacza. W ogóle przydałoby się później też zerknąć, jak to wygląda, jak na przykład... Yy, jak na przykład... <clears throat> Jak na przykład tutaj on nie będzie naszym wasalem, to czy on wtedy, czy też wtedy będziemy na przykład dostawać te dwadzieścia siedem, bo wcześniej wydawało mi się, że chyba dostaliśmy, dostawaliśmy dwadzieścia cztery, ale nie, nie powiem tego na sto procent, ponieważ właśnie nie jestem tego pewien.
Witajcie jeszcze po tym krótkim cięciu. No niestety było ono konieczne, ale wszystko się zdarzy, więc wróćmy do naszej gry. O czym ja mówiłem? A, chyba mówiłem tutaj o tym naszym trybutariuszu, nowo, nie nowogrodzkim, tylko bułgarskim, więc cieszę się, że on jest naszym trybutariuszem, ale dałoby się zrobić takiego jeszcze może jednego trybutariusza, tak? Ja myślę, żeby nie zrobić sobie ze Swidiopii naszego trybutariusza na przykład. Właśnie, no w sumie on ma bardzo fajne, rozległe tereny, więc jakby tak zrobić z niego naszego trybutariusza, to to, to, to yy, mogłoby się to fajnie rozwijać. Na przykład, gdzie, czy mamy tą opcję w ogóle? Zacznijmy od tego, bo mamy tą opcję, więc yy, tylko właśnie, czy my będziemy chcieli, czy będziemy na pewno chcieli zrobić z niego trybutariusza, ale yy, na razie będziemy musieli trochę uzbierać pieniądze, więc no jestem pewien, że jak będę miał przerwę, jak będziemy mieli przerwę tak w nagrywaniu tu teraz, nie przerwę, tylko może między odcinkami, o, zabrakło mi słowa, to ja sobie już chyba dozbieram te pieniążki, które mi brakuje, tak do, do tysiąca myślę, żeby po prostu uzupełnić sobie tą armię jak e, uzupełnić sobie tą armię, jak będę miał jakieś straty, a jak nie, no to, no to dobrze, bo będę miał więcej pieniędzy i sobie coś wybuduję. E, właśnie, właśnie. Co, jakie mogą być nasze jeszcze kolejne cele? Na pewno będziemy próbowali tutaj podbić sobie w Tracji coś, zakładam. Dobrze myślę? Dobrze myślę. Będziemy musieli w Tracji coś popodbijać. Będę musiał zdobyć właśnie na nich Casus Belli, a to Casus Belli będzie nam się trochę robiło, bo to jak tutaj zauważycie, jest ledwie właśnie pięć procent tutaj co roku, więc no to jest troszkę mało tutaj. No i sami rozumiecie, to trochę jednak potrwa. Jak się uda szybko, no to będzie fajnie, a jak nie, no to, to będzie smutno. Ale widzę, że będziemy mieli dwudziestominutowy odcinka, więc dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam do zostawiania dzwoneczka i zapraszam do następnego odcineczka. Na razie, cześć!